Tydzień temu czytaliśmy w ramach homilii słowa listu pasterskiego, który w swojej treści zapraszał nas do podjęcia abstynencji od alkoholu w tym szczególnym miesiącu, jakim jest sierpień. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj spróbowali dalej pozostać w tej dynamice tego tematu i tego zagadnienia. Przed chwilą w Ewangelii usłyszeliśmy, jak Jezus do nas mówi, przestrzega nas przed tym i zaprasza, żebyśmy czuwali, żebyśmy nie dali się wkraść złodziejowi do naszego domu, do naszego wnętrza. I między innymi jednym z takich bardzo częstych, współczesnych złodziei, który próbuje ukraść to, co jest najcenniejsze w życiu człowieka, jest właśnie alkohol. W minionym tygodniu sięgnąłem po jedną z książek na swojej półce, którą kiedyś zacząłem czytać, ale przerwałem. To jest taki wywiad rzeka z panią Ewą Wojdyłą, ponad 80-letnią psycholog. Książka, która nosi tytuł Zakręty życia. I między innymi natrafiłem na takie słowa, które ona w tym wywiadzie wypowiedziała. Dziennikarka zadała jej pytanie: co mogę, a może wręcz co powinnam zrobić, gdy zauważę, że moja koleżanka, znajoma coraz częściej sięga po alkohol? I ona odpowiada: przede wszystkim nie wolno się bać poruszyć tego tematu. Niezależnie od tego, czy to jest bliska znajoma, czy dalsza, powinna się dowiedzieć, że ktoś zauważa problem. Za pierwszym razem najlepiej zrobić to dyskretnie, czyli bez świadków. Można podkreślić, że chcesz zapewnić tej osobie poczucie bezpieczeństwa, rozmowę w cztery oczy. Słuchaj, widzę, że znowu sięgasz po alkohol. Nie sądzisz, że robisz to zbyt często? Mówmy wprost, odpowiada. Poruszenie tego tematu niestety ciągle uchodzi za łamanie tabu, za nieuzasadnione, nieuprawnione wtrącanie się. Łatwiej powiedzieć koleżance, kiedy zamawia trzecie ciastko, nie boisz się, że utyjesz, niż powiedzieć tej, która kolejny raz wypija butelkę wina, nie boisz się, że się uzależnisz? Ale ten opór nie oznacza absolutnie, że mamy przemilczeć temat. Poruszając go, wyrażamy swoją troskę, to przecież nie jest obraźliwe. I ta dziennikarka dalej drąży ten wątek, pytając, choć za takie można zostać uznane, za obraźliwe.
I ona odpowiada: jeśli tak się stanie, to tylko będzie sygnał, że problem rzeczywiście istnieje. Ktoś, kto go nie ma, nie obrazi się. Wkurzy się ten, kto wie, czuje, że coś jest na rzeczy. Można wtedy usłyszeć: no wiesz, miałam cię za przyjaciółkę, a ty czepiasz się mnie jak cała reszta. Kiedy, moi drodzy, myślimy o tym temacie choroby alkoholowej, to przede wszystkim może pojawić się takie nie do końca zawsze dojrzałe i właściwe myślenie związane z zagadnieniem miłości. Bo dojrzała miłość, ona nie jest związana z pobłażliwością. Pobłażliwość to nie jest dojrzała miłość. Dojrzała miłość to jest ta, która przede wszystkim także kocha, stawiając wymagania. Czasami mówimy, czy nazywamy we właściwym, dojrzałym podejściu do osób uzależnionych, na przykład od alkoholu, że dobrze by było, czy powinny stosować i praktykować tak zwaną miłość wymagającą, miłość twardą, czyli kochasz człowieka, ale przede wszystkim nie akceptujesz tej destrukcji. I twarda miłość oznacza przede wszystkim rozdzielenie człowieka od jej szkodliwych czynów. I wtedy można na przykład powiedzieć: jesteś dla mnie ważny, czy jesteś dla mnie ważna, ale to, co robisz po alkoholu, rani mnie i naszych najbliższych. I w ten sposób, przez tak wypowiadane komunikaty, dajemy wtedy osobie uzależnionej taki sygnał, że miłość jest stała, ale przede wszystkim jej warunki nie obejmują żadnego tolerowania krzywdy. Stawianie granic to nie krzywda, ale stawianie granic świadome, odważne i z miłością ma przede wszystkim, tak jak każda granica, chociażby te granice administracyjne, mają funkcję ochronną, mają chronić. I stawiane granice chociażby przez żonę, mamę, względem osoby uzależnionej, one przede wszystkim mają chronić zdrowie psychiczne, poczucie bezpieczeństwa, ale także godność. I to jest jasne określenie, że nie akceptujesz i gotowość, by odejść od sytuacji, gdy właśnie te granice są po prostu łamane. I w żaden sposób nie chodzi o żadną zemstę, ale o stworzenie warunków, w których druga osoba widzi i doświadcza i zauważa skutki swoich wyborów. No bo jeśli osoba właśnie uzależniona od jakiejkolwiek substancji lub czynności, tutaj w tym temacie podejmowanym w czasie dzisiejszej homilii od alkoholu, nie doświadcza skutków swojego picia, to wtedy nie podejmie konkretnego działania, żeby stawić czoło temu problemowi. Dlaczego? No bo nie doświadcza skutków. A skoro nie doświadcza skutków, to nie widzi problemu, a jeśli nie widzi problemu, to nie ma wewnętrznej motywacji, żeby stawić temu czoło. I mamy zamknięte koło. Dlatego, moi drodzy, konsekwencje przede wszystkim, czyli to stawianie granic musi być realne i stałe. Czy na przykład, jeśli osoba, która ma w swoim otoczeniu osobę cierpiącą na chorobę alkoholową, powie, jeśli wrócisz pijany, to nie będę prała, sprzątała po tobie, to przede wszystkim to zdanie wypowiedziane stanowczo, zdecydowanie, nie może pozostać tylko i wyłącznie zdaniem wypowiedzianym, takim zdaniem na papierze, ale musi być podjęte konkretne działanie wprowadzające tę deklarację w czyn, bo inaczej właśnie ta osoba szybko wyczuje, że te granice, choć teoretycznie są stawiane, zakreślane, ale w praktyce można je spokojnie przekraczać, przełamywać i tak nie ma żadnych większych z tego powodu konsekwencji. Kiedy myślimy dalej także o miłości twardej, miłości wymagającej, jest to taki synonim, to przede wszystkim osoby, które chcą naprawdę i tak dojrzale podejść do stosowania pomocy tym osobom, to nie mogą ciągle ratować przed skutkami wyborów. Na przykład jeśli żona czy męża ciągle wyciąga z różnych kłopotów, usprawiedliwia w pracy, spłaca długi, tłumaczy ciągle, czasami miesiącami czy latami przed rodziną, że wszystko jest okej, że to gorsze samopoczucie albo jakieś inne takie widoczne skutki to zupełnie z innego powodu, to ciągłe maskowanie, to ciągłe pudrowanie tego trupa, ono sprawia, że właśnie ten problem nie zmartwychwstaje, ale przede wszystkim jest problemem za wszelką cenę zamaskowywanym. I wtedy twarda miłość pozwala upaść. Twarda miłość pozwala dotknąć czasami tego życiowego dna, po to, żeby ktoś od dna mógł się odbić. Nie tam pozostać, ale odbić się od niego. I z osobą uzależnioną jest tak, że nawet jeśli cały świat będzie mówił, masz problem, zrób coś, powinieneś coś zrobić, to jeśli ta osoba wewnętrznie nie uzna tego, że tak, to jest mój problem, chcę coś z tym zrobić, to te wszystkie zdania będą racjami, ale które nie będą miały wtedy osadzenia w sposobie myślenia i wewnętrznych przekonaniach osoby uzależnionej. Ale jeśli osoba uzależniona zacznie gdzieś odczuwać i doświadczać różnych strat, różnych konsekwencji, wtedy jest szansa zdecydowanie większa, że ten proces leczniczy, terapeutyczny, proces dążenia ku wolności, on po prostu się powiedzie. Ale także to, co, moi drodzy, jest takie również jeszcze ważne, to to, żeby nie walczyć samemu. To znaczy potrzeba czasami wsparcia. Potrzeba wsparcia kogoś z zewnątrz, innych członków rodziny, przyjaciół, może terapeutów, kogoś, kto tak z zewnątrz popatrzy chłodnym, spokojnym okiem na dane zagadnienie, uwzględniając różne konteksty życia tej małżeńskiej relacji, tego domu, tej rodziny i po prostu ta osoba będzie mogła w stanie właściwie naświetlić dane zagadnienie czy daną sytuację. Dlaczego to wszystko ma prawo zadziałać? Ponieważ wymagająca miłość i twarda miłość ma to na celu, że nie patrzy się na problem tak etapowo, fragmentarycznie, ale patrzy się na niego całościowo. Widzi się początek, kiedy jest problem i widzi się poszczególne momenty, które mają na celu zmierzać i prowadzić tego człowieka i tych najbliższych właśnie do wolności. A więc wymagająca miłość przede wszystkim chroni ciebie i dzieci, domowników przed doświadczeniem współuzależnienia, ale także zmusza trochę drugą osobę do konfrontacji z własnymi skutkami picia. Dlatego ten jasny komunikat: kocham cię, ale nie zniszczę siebie i rodziny dla twojego nałogu, jest ważny, istotny, żeby on właśnie wybrzmiał. Jest to bardzo, moi drodzy, wielowymiarowe zagadnienie i w przeciągu paru minut niedzielnej homilii nie jesteśmy w stanie go tak szczegółowo poruszyć, ale to, co jeszcze już tak na koniec chciałbym jeszcze zauważyć, to, że kiedy spotykamy się w gronie osób najbliższych, w gronie różnych znajomych, na różnych uroczystych obiadach, spotkaniach, weselach, gdzie jest więcej osób i wiemy, że jest tutaj, siedzi przy stoliku ta osoba, która kiedyś miała problem, ale teraz już wyszła z tego, żyje w trzeźwości, w abstynencji, to brońcie, Panie Boże, żeby częstować tę osobę alkoholem i kusić ją różnymi takimi czasami naszymi stereotypowymi polskimi stwierdzeniami. No ze mną się nie napijesz, nie przesadzaj, nie bądź taki. Nie można tego robić. To jest poważna sprawa, zaryzykuję stwierdzenie poważny grzech. Ponieważ wtedy naraża się tę osobę Na pokusę, na złamanie ogromu walki, którą ta osoba wprowadziła w swoje życie. Impreza się skończy, ty wrócisz do domu, a ta osoba, nie daj Boże, zacznie wracać do nałogu i robić awanturę na przykład swoim najbliższym. Ty pójdziesz spokojnie spać, a dzieci, żona, najbliżsi będą wtedy pełne niepokoju, bo może włączy się agresor, może włączy się jakieś inne niepokojące zachowanie. I druga rzecz, która jest też także istotna, to że kiedy wiemy o tym, że jest ktoś pod wpływem alkoholu i próbuje wsiadać za kierownicę i jechać, i my o tym wiemy, to nie można do tego dopuścić. Nie można dopuścić do tego, że za moją wiedzą ktoś wsiada za kółko kierownicy, za kółko samochodu i będzie jechał. Bo nie chodzi tylko o kwestię mandatu, złapania przez policję i na przykład pozbawienia prawa jazdy, ale chodzi także o to, że może ta osoba spowoduje wypadek, może ktoś ucierpi bardzo poważnie z tego powodu, że ktoś właśnie prowadził pod wpływem. Podejmuję to zagadnienie, moi drodzy, bo dzisiejsza Ewangelia, Jezus w dzisiejszej Ewangelii bardzo mocno mówi nam o tym, żebyśmy czuwali, żebyśmy mądrze czuwali i nie bali się czuwać, nie bali się nazywać złodzieja złodziejem, to znaczy nie bali się nazywać problemu problemem, ponieważ samo nazwanie rzeczywistości sprawia, że już człowiek powoli zaczyna mieć nad nią jakąś władzę. I dlatego niech, jeśli widzimy, że mamy w swoim życiu, otoczeniu, rodzinie, znajomych, takie osoby, które mają doświadczenie nałogu, to tutaj na tym ołtarzu połóżmy te osoby w intencji serca, zawierzmy je, bo ten tandem działania jest niesamowicie ważny. To znaczy z jednej strony działanie takiej natury psychologicznej, terapeutycznej, mającej na celu poznanie przyczyn problemu i podjęcie kroków, które realnie będą rzeczywiście pomagały z niego wyjść. I drugie działanie, które jest bardzo ważne, by współpracowało z tym pierwszym, zawierzenie Bogu, wiara, oddanie, modlitwa. I wtedy te dwie rzeczywistości, to ludzkie działanie i to zawierzenie Bogu, ono ma to na celu, by przynieść wewnętrzne doświadczenie wolności osobie zniewolonej, a w rzeczywistości doświadczenie szczęścia jej samej, jej najbliższym. Amen.